Jak będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam Was kochani. Słowa dzisiejsze to jaskinia zbójców. Smutną mam taką refleksję, słuchajcie, z tej medytacji. Mianowicie, wydaje mi się, że dzisiaj również jesteśmy ekspertami w czynieniu z kościoła jaskini zbójców. Za każdym razem, kiedy popełniamy grzechy, szczególnie ciężkie, to osobiste, kiedy ja grzeszę, w jakim sensie czynię ze wspólnoty jaskinie zbójców, bo nigdy mój grzech, nawet najbardziej skryty, nie jest moim tylko prywatnym, ale zawsze rani wspólnotę kościoła. Jesteśmy, tworzymy jaskinie zbójców za każdym razem, kiedy sprzeniewierzamy się temu marzeniu Jezusa Chrystusa o kościele, o tym, jaki kościół powinien być. Sprzeniewierzamy się Jezusowi, kiedy czynimy go klerykalnym, kiedy dzielimy w nim ludzi na gorszych lub lepszych, z tej czy z drugiej strony ołtarza, kiedy wywyższamy się nad innymi. Czynimy również z tego kościoła jaskini zbójców, również wtedy, kiedy, kiedy dochodzi już do tych najcięższych przewinień i krzywd, o których choćby w ostatnich dniach mogliśmy usłyszeć wobec y, maluczkich, y, nie tylko dzieci, ale i dorosłych. Ale za każdym razem, kiedy ktoś używa, nie daj Boże, swojej pozycji duchowej, rzeczywistości duchowej do tego, by krzywdzić innych, y, to czynimy nieprawdopodobnie z Kościoła właśnie nieprawdopodobną jaskinię zbójców. Ksiądz Kaczkowski świętej pamięci mówił o takiej wersji Kościoła, nazywał ją korporacją przez małe K, a nie wspólnotą przez wielkie K, którą założył Jezus Chrystus, bo ta wspólnota, którą założył Jezus Chrystus, na pewno nie jest jaskinią zbójców. Za każdym razem, kiedy z tej wspólnoty czynimy jaskinię zbójców, mamy do czynienia z korporacją przez małe K, a nie z Kościołem przez wielkie K, które który był i jest marzeniem i spełnieniem się tego marzenia w sercu Jezusa. Niech nas szczerze i błogosławim przed czynieniem z Kościoła jaskini zbójców. Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.